Cześć Maciek!
Siema.
Co tam robisz? Patrz, jakim jestem słodkim dzieciaczkiem. Przenieśliśmy się do moich wspomnień z kiedyś, wiesz?
Z twojego dzieciństwa?
Tak, ale jak widzisz, też byliśmy razem. Od zawsze na zawsze, pamiętaj. Chodź, pokażę ci, co było w moim domku.
No.
Chodź sobie popatrzymy, co tutaj było. Chodź, zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Dobra.
Buty ściągnąłeś?
Tu miałeś stary komputer. O, kasa, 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 kasa.
O, jabłuszko! Zobacz, to jest jabłuszko, a tutaj była taka moja, no niby mama, ale no nie do końca ona jest moją mamusią, wiesz?
Bierz kasiurę.
Ej, Maciek, ale nie, nie można kraść.
Bierz kasiurę, się przyda zawsze.
Ej, a co to jest? Co to?
To jak kraść, jak u ciebie leży to na chacie? Zbieraj wszystko, zobacz ty.
No, z... no zbieram, zbieram przecież.
Później, później zobaczymy, kto ile zbierze i się podzielimy.
Dobra, dobra Maciek, to jest w sumie bardzo uczciwa wymiana.
No.
Ja pozbieram, ty pozbierasz, ale ty, ale ty <laughs> oddasz wszystko dla mnie.
Bardzo uczciwe jak to z swojej chaty. Ty.
O nie! Mamusia nakryła, mamusia nakryła, że zbieramy hajs.
Co? Nie, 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 nie nakryła, nie nakryła.
To nie my, to nie my.
Zapytała się, co jest w lodówce.
To Maciek?
No.
Nie, w lodówce po prostu nic nie ma i mamusia musi jechać do sklepu kupić nam jedzonko.
A, no dobra.
Tak. No widzisz, powiedziała, że musi iść do sklepu po mleko. Ale mama wrócisz, nie jak ojciec, prawda?
I chlebek. I po, i po chlebek. A, po mleko, stara po mleko? To jego jeszcze nie grali.
No właśnie, no właśnie.
Bo stary nie wrócił jeszcze z mlekiem.
Ale żeby ma- mamusia poszła po mleko? Mamo, nie idź.
Mama powiedziała, że będzie o dziewiątej w nocy.
Ej, dlaczego ona tak późno do sklepu jedzie i zostawia nas na noc samych? Ej, ja się boję, Maciek, ja nie lubię zostawać sama w domu.
Nie bój się, tutaj jest nawet napisane, że teraz będziemy musieli, co będziemy robić ze sobą tutaj do, do, do dwudziestej pierwszej.
No, bawić się.
A która jest godzina w ogóle?
E, nie wiem, czy trzeba...
O, chyba stary ty! Nie!
Big, nie, to jest starszy brat, to jest starszy braciszek.
Starszy brat, duży brat, duży brat, no.
Big bro, big bro, hej. O, Maciek, uś...
Siema.
patrz jak mi duszki w kanapę weszły. <laughs> Dobre, dobre, dobra, chodź, pozwiedzamy jeszcze.
No.
O, pieniądze, jeszcze więcej pieniędzy znalazłam. Będzie nas stać na e, jakąś fajną grę na konsolę.
Ale pamiętaj, że się dzielimy.
A ile masz? Bo nie wiem, czy mi się to opłaca.
E, dziewiętnaście.
Ja mam trzydzieści sześć. Ej, ja mam więcej.
O, to już dwadzieścia sześć właśnie zdobyłem właśnie.
A skąd?
Ale nie wiem, poszukałem i znalazłem.
Ej, dobra, gdzie jesteś? Ja jestem na podwórku.
trzydzieści cztery. Ja też właśnie.
Chodź tutaj za dom, znalazłam coś dziwnego, zobacz. Co to jest?
Co?
Co to jest za plan dziwny?
Jakieś matematyczne zadania, ja nie ogarniam tego. Chodź nawet do sąsiada.
Do sąsiada nie wolno.
Nie, nie, nie można.
Nie, nie wchodzimy, nie wchodzimy do sąsiada, Maciek.
Nie można, nie można.
Ej, a co tutaj jest? Co tutaj jest? Ciastko!
Gdzie?
Ciastko na ziemi znalazłam. Przepraszam, było tylko jedno. Ej, Maciek, zobacz, jaka fajna szopa na podwórku.
Rózia!
Co?
Bo ja nie napiłem się kawki i, i mi ten się śpiulkol od, odpala.
Bo jesteś dzieckiem, dzieci nie piją kawy, chyba że bezkofeinową.
No dobra, no dobra.
No, ej, brat nas szuka.
Albo so...
A gdzie jest nasz brat?
Zostawił nas samych na placu zabaw, ej, fajnie. Uuu, buju, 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 buju.
Ty, nie, jest tutaj, jeszcze nie poszedł.
Maciek, chodź się pobujać, buju.
Mogę ja, mogę ja. O nie, ja biorę te, ty kasiorę biorę tutaj znowu była.
<laughs> Ej, w sumie kasa to lepsza, lepsza kasa. Dobra, bierzemy kasę. Ale dobra, dobra, co to...
Ile masz? Bo ja mam czterdzieści dwa.
A ja czterdzieści trzy... No już właśnie wydałam na energetyka, przepraszam, na soczek.
Ja mam pięćdziesiąt.
Maciek, ale ja wydałam w, u tego pana podejrzanego w sklepie.
No to już mi się nie opłaca dzielić z tobą.
Dam ci jeden soczek.
Dobra, łyka poproszę.
O. Dobra, dam ci łyka, ale takiego ostatniego.
Dobra, chodź.
Gdzie?
Chodź, pozjeżdżamy.
Gdzie? Maciek, wyleciałam z tej huśtawki poza mapę i nie żyję. Dobra, Maciek, wróciłam. Nie wiem, co się stało, ale huśtawka wyrzuciła mnie w kosmos.
Pewnie wpadłaś w pułapkę, którą ktoś wykopał i spadłaś niżej.
Tak. No, ale ja spadłam w podziemia czy w kosmos, bo już sama nawet nie wiem, gdzie ja spadłam. Ja się teraz boję bawić na tym placu zabaw, wiesz?
Wiesz co, może nie zjeżdżaj?
Co?
Mo- może nie zjeżdżaj nigdzie?
Ej, ej, a chodź tutaj, chodź tutaj.
Nie!
O, nie możemy się razem tu pohuśtać, szkoda. A myślałam...
No bo, bo, bo na superglue ktoś to przyczepił.
Ej, ale dobra, ale chodź tutaj, o, chodź tutaj go do zjeżdżalni. O, ale zjechałam, zobacz, Maciek, ale zjechałam.
Miałaś nie zjeżdżać, to jest niebezpieczne dla ciebie.
Nie, huśtawka, bo... Ej, co to jest za maska?
Eee, komediowa.
Ej, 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 chodź, bo, chodź, bo braciszek coś mówi.
Te, teatrowa. Teatrowa.
Co tam, bracie? Co jest?
Powinniśmy kupić jakieś przystawki, jakieś smakołyczki w naszym sklepie lokalnym, żeby zjeść.
Ej, Maciek, Maciek, ale zobacz jaki... A, mister Agent. Dzień dobry, panie agencie.
Uuu.
Ja go mogę zaprosić do zabawy. Zapraszamy go, czy nie?
Nie, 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 nie.
Czemu?
Nie zapraszamy nieznajomych, nie zapraszamy nieznajomych do zabawy.
Czemu? No dobra, w sumie Maciek mądrze prawi. Dobra. E, co idę sobie kupić? Soczek sobie kupię. O nie, babcia! A nie, to dziadek. <laughs> Myślałam, że to babcia.
Starszy pan.
Dziadek.
Starszy pan, old man.
Ale co on tutaj mówi do nas, Maciek, bo ja go nie rozumiem.
Że przeprowadził się do tego budynku w tym momencie, wynajął go i jest kompletny bałagan.
No.
I teraz potrzebuje kilka osób, żeby wysprzątać mu pokój.
Aha, czyli chcesz powiedzieć, że on potrzebuje taniej siły roboczej, taniej, czyli darmowej.
I teraz brat się pyta, czy mu pomożemy.
Tak, pomożemy.
No dobra, pomagamy, pomagamy.
Pomagamy, pomagamy. Głosujemy na pomaganie.
Pomagamy obcemu, bo dostaniemy jakąś nagrodę. Jej!
<laughs> No w sumie to bardzo mądre. Nie, nie róbcie tego yy, w rzeczywistości. <laughs> Tak się nie robi. Ale na potrzeby sprawdzimy, co się może wydarzyć. <laughs> I co, Maciek?
No i jaki on ma bałagan?
Ale bałagan, patrz, tutaj kartony, tutaj worki ze śmieciami.
Ty, on od miesiąca chyba nie wyrzucał tych śmieci.
Maciek, Maciek, jestem kotem, zobacz. Miau.
<laughs> No.
<laughs> Pudełko. Maciek, zobacz, ostatni kawałek pizzy, chcesz?
Nie, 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 nie jedz tego.
A, tu jest jeszcze drugi.
Zobacz, zobacz na karton, jaki brudny jest.
On jest tłusty, o ty...
To wiesz ile to, wiesz ile, wiesz ile to normalnie musi być ten?
No, długo tutaj pewnie to leżało, skoro on się dopiero tu wprowadził.
Prze- No.
Yy, dobra, zbieramy śmieci, zbieramy śmieci, Maciek.
Jak to jest, że takie brzydkie rzeczy tutaj zostawili? O, wszystko zebraliśmy.
O, o łóżko w takim dużym pokoju, jedno łóżko.
Ty, o ma supermarket normalnie przez okno jak spojrzy.
I, i otwarte dwadzieścia cztery na siedem. Uuu, ej, fajnie.
No.
Ile masz pieniędzy?
No. Y, pięćdziesiąt.
Ja też mam równe pięćdziesiąt. To już mamy sto złotych razem, sto bobuksów.
Y, daję, ty, w przedszkolu jest sekretna baza.
Sekretna baza jest w przedszkolu?
I słyszę o niej i da nam plany do tego, ta.
Wow, dobra! Maciek, wiesz co to może oznaczać? Tylko jedno. Jeśli będziemy mieli sekretne plany z przedszkola, to znaczy, że będziemy mogli z niego uciec.
Ale też, ale też powie, ale też tam dał jakiś sygnał, że dzisiaj ktoś będzie atakował nasze domy i musimy pozamykać je i musimy uważać na to, że dzisiaj na to miasto normalnie wszyscy inni złodzieje.
A skąd on o tym wie? A skąd on o tym wie?
Nie wiem, nie wiem.
Piszcie w komentarzu, skąd on o tym wie. Ej, jest ciemno.
No.
Ja bez kija nigdzie nie idę. O, mama będzie się martwiła. Wracajmy do domu. No dobra, bracie, to wracamy. A który to był nasz dom?
Oj, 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 nie pamiętam.
Chyba on. O nie, pada, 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 pada.
O, o.
To nie ten!
To nie był nasz dom.
<laughs> To nie ten!
I który był nasz dom?
To nie ten!
A, się biegniemy, szybko, szybko, bo zmokniemy.
Ej, dlaczego nie pamiętamy?
A ja z cukru.
Dlaczego nie?
Rózia, chodź.
Nie, to też nie ten!
Rózia, chodź.
No biegnę! O, dobra, brat nas zaprowadził. Czy zielony?
Tak, tak.
Jak można zapomnieć własnego domu? No jak?
No nie zwróciliśmy uwagi.
Ej! Zamykajmy te szuflady, a nie wszystkie pootwierane.
No i drzwi zamykajcie, bo szczury wlecą.
Co to ma być? I kto robił pupu i nie zamknął drzwi od łazienki?
Ty.
<laughs> Co się śmiejesz? To byłeś ty?
No nie, bo mnie tam nie było.
Tak, tak, tak. O, łóżeczko. Które wybierasz? Ja te u góry. A, dobranoc.
A, i brat powiedział, że mama nie wróci na noc, bo zaczęło padać.
<laughs> Bo co? Ej, co to za wymówka? Posz, poszła po mleko i nie wróci, bo pada?
No. W de- bo w deszcz nie jeździ.
Co?
Na rowerze.
Co?
<laughs> No.
Ej, no nie, no bez przesady. To już jest gruba akcja, Maciek, nie?
Poglądajmy jakieś filmy za to.
Ała!
<laughs>
O! Patrz, jakie urocze!
To my.
Ja jestem ta w różowym. A, a ty ten blondynek w zielonej koszulce.
To my. No jasne, że tak.
No i co będzie? Gdzie idziemy na przygodę z tą czerwoną flagą? Gdzie?
Ja się niepewnie czuję.
O! Wiadomości z ostatniej chwili. No, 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 no.
No.
O nie, Maciek. Porywacz.
Kidnappers, kidnappers, porywacz dzieci uciekł z więzienia.
Pory, porywacz uciekł z więzienia. Za darmo słodycze, ale super, zobacz. Ej, ej, ale zobacz.
Nie, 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 nie wiesz.
Ja tą maskę widziałam na placu zabaw.
A faktycznie.
Mówiłam ci, a ty powiedziesz, że to jakaś cyrkowa maska, a to jest...
I dzieci znikają, bo free candy biorą.
Free candy, no free candy. Yy, no nie wiem, Maciek, ja też bym wzięła te darmo, za darmo te cukierki, ale okej.
Aha. Zamykajmy te drzwi. No patrz, nie można zamknąć drzwi. Bracie, nie mogę zamknąć drzwi!
Nie działają! On tędy wejdzie.
Drzwi! Brat, drzwi!
Bracie, <laughs> zamknij drzwi!
No nie rozumiem, no.
Ej, musimy zablokować...
O!
Maciek! Maciek!
Nie!
Maciek!
Nie! Porwał mnie, porwał mnie, porwał mnie!
No dałeś się! O nie, Maciek! Maciek!
Nie!
O, co się stało?
No, powiedział brat, już brat wkurzony, że zostawiliśmy te drzwi yy, zostawione.
Ej, Maciek, nie mów mu, że to ja, proszę. Proszę, nie mów.
To Rózia!
Maciek! Dlaczego mnie sprzedałeś od razu?
No musiałem cię sprzedać, bo powiedział, że dostanę pięćdziesiąt dolarów.
Bo co? Wiesz co, za pięćdziesiąt dolarów mnie sprzedałeś? Za pięćdziesiąt dolarów, za pięćdziesiąt dolarów, słyszeliście?
Dobra, idź spać.
Maciek sprzedał mnie za pięćdziesiąt baksów.
Ale panie, nie mogę zamknąć.
Dobra, chodź do łóżka.
Na pewno mamy iść spać?
Ja idę, dobranoc.
Nie, nie, może nie bądź tam na pierwszym wylocie.
No ale ja chcę tu.
No, wiesz jak jest, wiesz jak jest, nie?
No dobra, to idę tutaj. <laughs> Dobranoc.
No, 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 lepiej, lepiej, lepiej niech łapie kogoś innego, nie? Ty, ktoś podjeżdża.
Maciek, śpimy, nie możemy tego wiedzieć.
Widzę, przecież ktoś podjeżdża.
Ale my śpimy, my o tym nie wiemy.
Ale ja widziałem, podjechał ktoś.
To, to udawałeś, że śpisz.
No, bo patrzyłem, bo nie dawało mi cały czas spokoju to, że są otwarte drzwi.
O! Maciek, co to było? Co to było?
Yy, coś było słychać na dole.
A, Maciek, się boję.
Przygotuj pałkę.
Boję się, Maciek. To mama. Tak, to nie jest mama, to nie jest mama.
No, to, ma, to mama.
No co ty, mama tak nie hałasuje. No nie, Maciek? Dobra, idę sprawdzić. Nie mogę.
Nie, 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 to brat starszy idzie.
<laughs> On się spłakał!
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Chodź!
Razem, w kupie siła.
No, no nie wiem.
O, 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 o!
A! A! Co? A! A!
Jest na prawo, jest na prawo, co jest, kto to jest?
O, on się cieszy! On się cieszy!
No.
Ma zielone oczy, zwróć na to uwagę, że ma...
Dobra, uważaj, uciekaj, uciekaj.
Maciek!
Nie daj się złapać, nie daj się złapać, nie daj się złapać.
A! Maciek! On mnie goni!
I czekaj, zaraz ci pomogę.
Pomocy!
A, dawaj go! O, mało H P, dobra, lejemy go, lejemy go, lejemy go, lejemy go, lejemy go, lejemy go.
A!
<laughs> Ja będę się obkręcać, ja będę się obkręcać.
Au! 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 Maciek, chodź na dół, będzie łatwiej.
No właśnie, dobre to było, jak krążyliśmy, dobra.
A! Maciek, on mnie...
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj.
Ale bracie, pomóż nam, bracie, to co ty?
Czemu on obserwuje, a nam nie pomaga?
On stoi i płacze w kącie, no co to ma być?
Ta.
Maciek, on ma strasznie dużo życia.
A będziemy się leczyć, będziemy się leczyć, pamiętaj, my też mamy leczenie, leczenie, leczenie mamy.
Zjadłam jabłko, pomogło. <laughs> Witaminki!
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj, bierz go!
Damy radę, damy radę, damy radę, po pięć H P mu zabieramy.
Bierz go! Bardzo dużo!
Dobra, ja teraz zjem sobie jabłuszko też, szybko.
Jedz, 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 Maciek, jedz, jedz. Pamiętaj, jak ci spadnie za dużo żytka, to idź jeść. Jabłuszko.
Dobra, teraz go mogę atakować.
Jeszcze trochę!
Dobra, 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 dobra.
Nie mam siły! Nie mam siły, Maciek! <laughs>
Dawaj go, już ma mało H P, już dawaj go, ciśniemy go, jest!
Będę miała traumę! Będę miała traumę do końca życia! No co to ma być? Miałeś nas bronić, a nie płakać w kącie!
No, zobaczę, co jutro będę mógł zrobić.
A co, a co ma do tego jutro, jak dzisiaj potrzebowaliśmy twojej pomocy?
Eee, bąk. A, a teraz wszyscy do łóżek, ty, a można zamknąć drzwi?
No właśnie, nie da się, Maciek, zamknąć drzwi.
No pa, no nie można zamknąć drzwi.
No nie, i mamy iść spać. W ogóle e, wszyscy nasi zna znajomi poszli, Maciek, chyba zostali porwani.
Dawaj szybko. No chyba tak, my tylko przetrwaliśmy, dawaj, kładź się.
No nie mogłam na górze spać.
Dobranoc.
Dobranoc. Już jest dzień, Maciek.
To, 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 to. Siema, bracie.
Hej, braciszku. Ej, Maciek? Maciek? Co się ze mną stało?
No musisz podskoczyć.
<laughs> Dlaczego ja siedziałam w powietrzu? Ja mam jakieś nowe...
Bo siedziałaś mi na baranach wcześniej.
Ja mam jakieś super umiejętności.
Ta, ty, brat powiedział, że on teraz będzie chronić naszą chatę, ty, w tą nocy, ta, jasne, bąk.
Jasne. A zamówi pizzę. On chce nas przekupić pizzą.
Ta.
O ja. <laughs> Dobra.
No zamów pizzę, zamów pizzę. A ty, a zamkniesz drzwi, brat?
No właśnie, cały czas spada, a ty drzwi nie zamknąłeś.
Nie. Tragesión, tragesión, bracie.
No z tym bratem to ci starszym powiem, Maciek, tragedia, nie?
Gdzie jest nasza mama? Ty, pada jeszcze?
Gdzie jest ta pizza?
Pada.
Gdzie jest ta pizza?
Ty, zamówił, zamówił, dopiero zamówił.
Ale ja chcę ją teraz, a nie za chwilę.
No to za chwilę.
Maciek, wyjdź, bo chcę skorzystać z toalety.
Dobra.
Uuu, kibelek.
Musimy poczekać na pizzę, jak przywiozą nam.
Uuu, woda w kibelku. Maciek, nie wchodź tam. Nie polecam.
Dobra, dobra. Ty, Rózia, jakaś dziwna anomalia.
<laughs> Gdzie, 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 gdzie?
Dawaj na zewnątrz, Rózia.
Na zewnątrz? A skąd ja wiedzieć, że ty jesteś na zewnątrz?
Chodź na zewnątrz, chodź, pa, pokażę ci coś, pa.
Idę. Co? Co?
Jakąś dziwną anomalię odkryłem, dziwną atmosferyczną. Zobacz, tu nie pada.
Bo jest daszek?
Nie, zobacz do góry. Ktoś pukał.
Co to było?
Dawaj szybko. Ktoś puka.
Co to było?
Ktoś puka. Dzień dobry, pizzarmenie.
Pizza! Pizza, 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 pepperoni, macaroni, pizza guy.
<clears throat> Pizza guy.
Pizza guy, hi! Dawajcie. A Maciek, a kto zapłaci? Gdzie jest brat?
Przecież brat zapłacił już online.
No tak, to dlaczego gościu chce dwadzieścia do dolarów?
Ja mu nie daję, ja mu nie daję.
O, dobra, zapłacił. Dobra, brat zapłacił.
No.
<laughs> To chociaż tyle dobrego, że zapłacił, bo już myślałam, że nas zrobił i my będziemy musieli płacić.
Ta. No, ja bym nie zapłacił wtedy.
<laughs> Ja też nie, ja też nie bym tego nie zapłaciła.
No.
No dobra, do widzenia, chcemy już jeść, bye.
Od wczoraj nic nie jadłem, bo mama nie przyjechała z zakupami.
Pizza! Pizza, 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 Maciek, zobacz, pizza! Ta moja ulubiona, moja ulubiona.
Uuu, smakuwa. Niam, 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 niam.
Bierzemy więcej, bierzemy... Nie da się. E, po jednym kawałku jestem pełna, no wiesz co? O, dobra. Pa, pam, pam.
Hmm.
I co, braciszku, teraz robimy? Idziemy na plac zabaw, czy nie, bo pada?
Idziemy czy nie?
No chodźmy!
Bąk.
Maciek, przestań bić tego brata, non stop go bijesz.
<laughs> Głupszy nie będzie.
<laughs> No masz to po nim. <laughs>
Co, co on powiedział, że musimy zrobić?
No zjeść pizzę.
My już zjeśliśmy.
No właśnie. O, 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 chodźmy zobaczyć, chodźmy zobaczyć.
Ktoś przyjechał. Nie!
Czemu?
Zobacz, jakiś tajemniczy... Tu facet z maską!
O, on ma nóż!
No, darmowe cukierki. My wiemy, że wcale nie są darmowe.
Ale po co mu nóż? Po co, po co mu nóż? Po co mu nóż?
Nie wiem.
No, braciszku, pokaż.
Braciszku, co zrobisz teraz?
No właśnie.
Pokaż, że jesteś tygrysem tego domu.
Ty jesteś tygrys, a nie kotek, pamiętaj.
No, pokaż, pokaż, że jesteś tygrysem domu.
<laughs> Miau! Ja jestem koteczkiem, jestem koteczkiem.
Wow. Braciszku, mamy bronić dom przez okno. Yy, protect your house, locking... A, mamy zamknąć wszystkie... Zamykaj!
A, dobra.
Okna!
Ale drzwi są cały czas otwarte.
Szybko! Ale wszystkie okna!
O, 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 o.
Wszystkie!
Szybko do góry, Maciek, do góry. Ale co, ale co z tymi drzwiami otwartymi?
Idę! Nie wiem, na razie to olej.
Dobra, zamknięte.
Wszystkie?
Tak, no chyba w kiblu zamknąłeś?
Ta.
Dobra, no to wszystkie.
Czy wszystkie na pewno? Tu zamknięte, zamknięte, zamknięte.
Zamknięte, zamknięte. Tak, wszystkie.
I jeszcze raz pobiegnę do góry.
Nie, wszystkie, Maciek. A co ty...
Dobra, udało się.
A co... Co, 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 bracie, co, bracie, co ci nie pasuje znowu?
Dostaliśmy specjalne zadanie, mamy chronić tą chatę.
A, a ty co będziesz robił? Oglądał telewizję czy grał na konsoli?
Ż- żadne okno nie zostało zabezpieczone, znaczy wszystkie zostały zabezpieczone. Jest dumny z nas. A ty, braciszku, zamknij tam te drzwi.
<laughs> No właśnie. <laughs> A nie, dum, dumny z nas jest, ale on nic nie zrobił, nic nie zrobił, Maciek.
No. No. No właśnie. Stoi, tylko polecenia nam wydaje.
O, to my tak cały dzień tutaj siedzieliśmy.
Ale drzwi dalej otwarte.
No nie, no serio, jedenasta, e, jest dwudziesta trzecia, tak?
A mama jeszcze nie wróciła. Coś dziwne, dziwne.
I to już, bo poszła po mleko razem ze starym i już nie wróci, Maciek. Pogódź, pogódź się z tym, pogódź się z tym.
<laughs> No ta, no ta, no ta.
O, telewizja!
Cho... Masakra.
Telewizja! O, szybko siadaj, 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 Maciek, siadaj.
Co to za alarm?
A to sąsiedzi imprezkę robią, w sumie piąteczek, no to okej. Co się dzieje?
Dobra, porywacze są jeszcze mocniejsi. Zamknijcie wszystkie okna i drzwi.
Zamknij wszystkie drzwi i okna. Ej, ale był jeden porywacz, a tu piszą, że z kilku.
Ta, ta.
Ej, co tu się dzieje, Maciek? Co oni tutaj piszą?
Nic na razie.
Free candy! Maciek, za darmo cukierki. Daj mi, daj mi, daj mi. Daj mi. Daj mi cukierka, Maciek!
Nie dam ci cukierka, bo nie mam.
O, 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 brat powiedział, och. Wszystko okej. No dobra, no tak okej, to papa. Na, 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 na.
No co ty gadasz? <laughs> Naciskaj, zamykaj te drzwi, bo ci zaraz strzelę!
<laughs> Maciek, nie, nie, nie zganiaj, bo on się w ogóle nie potrafi nami opiekować, w ogóle.
Nie, to nie jest jakiś nie, nie ten tego, nie? No i co mamy zrobić?
No z łóżka, o, o znowu do łóżka, to to jest jego opieka, dać pizzę i idź spać.
Mamy iść spać. Jeju, ty.
Nawet nie, nie, nawet nie kazał nam się umyć.
Tak. Jedz pizzę, idź spać. Jedz pizzę, idź spać. Jedz pizzę, idź spać. I tak w kółko.
Dobranoc, Maciek. Dobranoc.
No dobranoc. O!
A! Maciek!
Wybili okno nam, wybili nam okno!
Maciek!
Wow!
Pomóż mi!
Dawaj ich, dawaj, dawaj, dawaj ich, dawaj ich, dwóch, musimy atakować ich.
Musimy...
Jeden się zglicz- zgliczował się.
<laughs> Dobra, bierzemy ich, bierzemy, bierzemy!
No, let's go, dawaj go. Dobre. No i bardzo dobrze.
Ej, tak to, tak to ja mogę z tymi porywaczami walczyć.
<laughs> No.
A few moments later.
Maciek, gdzie oni zniknęli?
<laughs> Nie wiem, ale podostawali po giacie.
Gdzie oni zniknęli?
<laughs>
Tak, tak się broni domu, tak się broni domu przed porywaczami.
Tak.
My jesteśmy mocne sigmy i nie damy się porwać.
Oni nas się boją, oni nas się boją. Ty, przez okno dawaj! Let's go, na wolność!
<laughs> O nie!
Nie, nie można wyskoczyć.
<laughs> Ej, Maciek, brat ma chyba problem z bossem.
Brat to cały czas ma problemy, ty, z głową. No on cały czas tylko, tylko cały czas tylko rozkazy nam wydaje.
<laughs> No.
Idzie nasza mama. To ja, brat mówi, że nasza mama została porwana.
Ta mamusia porwana, ona co, dziecko jest?
No, po mleko wyszła i wiemy, że nie wróci jak stary.
<laughs>
Nasz starszy braciszek tego nie ogarnął po prostu. O, ktoś puka.
O.
Bracie, otwórz, no, bo jesteś taki inteligentny.
Otwórz nam drzwi!
No, ty, pa, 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 Rózia. Rózia, czekaj.
Co?
Pa.
Co? <laughs> Co? Jak ty to zrobiłeś?
Usiadłem sobie tutaj, usiadłem.
Ale ja też chcę. O, patrz!
O, usiadłaś sobie.
Ej, patrzcie, jak wyglądamy. Epicko połączenie Maćka i Ruzi.
No.
<laughs>
Uuu, braciszek od... Nie, to nasz sąsiad, któremu go pomagaliśmy.
No my posprzątaliśmy jego chatę.
O, zniknął, ty widziałeś?
Chodź, idziemy do niego.
<clears throat> He came to...
Nie. Chodźmy, chodźmy.
Ty, on przyszedł, żeby nas porwać. Mamy z nim walczyć.
A skąd wiesz?
Tak, bo brat powiedział.
A brat kłamie.
Nieprawda, nieprawda.
Brat kłamie.
I przyszedłem wam, żeby wam pomóc.
No właśnie, mówiłam ci od początku, że pan przyszedł pomóc.
No i nie, no tylko nam poszedł pomóc, no powiedział.
Tak? No. O, really, widzisz? Widzisz?
No okej.
Dziękujemy, panie starszy.
A zamkniesz, zamkniesz drzwi, bo my nie możemy, bo przeciąg taki mocny.
I brat też, i brat też nie potrafi. I brat też nie potrafi tego zamknąć.
Brat też nie potrafi. I brat robi, dostaje bąk.
Ech.
<laughs>
Ups, przepraszam.
Musimy stąd uciec, powiedział starszy człowiek.
Ej, Maciek, on nas na mamusie próbuje złapać.
<laughs>
<laughs> Tak mi się wydaje.
Mama jest w sekretnej bazie podobno. Gada.
Mama.
Ta.
Gdzie jest ta baza? Gdzie jest ta baza?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie jest ta baza, gdzie jest ta mama. Musimy naszą mamę uratować.
Dobra. Czy...
Do, do, do tych, tam gdzie Turtle Ninja.
O nie, nie zagłosowałam.
A, o, nic nie zagłosowałem. <laughs>
Ja też nie! Nie!
<laughs> Uciekamy ze starszym panem.
Okej. <laughs> No dobra, tak wyszło, tak los chciał.
<laughs> No, no dobra, trudno. Zdecydował los, rzuciliśmy monetą.
<laughs> Dobra. O, o, o.
O, o.
A, to, a oni są trochę obici.
I co teraz?
O, o, Maciek, nie mogę...
Dawaj do góry, dawaj do góry.
Nie mogę wejść do domu!
Aha, ja też, ja też. Dobra, dawaj, musimy z nimi walczyć, musimy z nimi walczyć.
<laughs> No nie! Co jest, Maciek? Starszy pan nas oszukał!
Nie, nie oszukał, on stoi i się patrzy i się cieszy tylko.
To powinien nam pomóc, a nie stać i patrzeć!
Do, dobra, dobra, ja stoję i będę ich atakować. Oni fokus walną na jedną z nas osobę.
No, oby na ciebie.
Ty, jak skaczą, jak goryle.
<laughs> Bo to w sumie są jego goryle, mi się wydaje. Dawaj ich!
Ale w sumie ta, jakby nie patrzeć, nie?
Dawaj ich! Dawaj ich! Jeszcze mało ma...
O, ale podskokują, ty, ty jak skaczą, dobra, ty nie dają rady, nie dają rady na nas.
No widzę właśnie! Ale dobra, nie skaczcie tak wysoko, bo tak wysoko to ja nie biję.
No.
O, jest...
Dawaj, dawaj, bijemy, bijemy ich, bijemy ich, dawaj, dawaj.
Mało im zostało, mało im zostało. A, masz! A masz! Masz, jak muszę zjeść, muszę zjeść. Mam pięćdziesiąt życia.
Dobra, ja jem, ja jem.
Jem! Ja też. Niam, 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 niam. Dobra, mam dziewięćdziesiąt sześć. Co on powiedział? Co on powiedział? Co powiedział pan?
E, jesteście silni! Możecie teraz iść dalej naprzód!
Patrz, jak uciekają! Patrz, jak pierwsi uciekają, a my?
Ta pierwsi uciekają, a my bronimy, nie?
A my co? Patrz, jak uciekli! Co to ma być? Oni mieli nas bronić!
Do lasu uciekają, no nie.
Ej.
I niebezpieczeństwo. No dobra, ale to jedzenie jest porozrzucane.
Maciek!
Co?
Wydaje mi się... Co? Ej, Maciek! Patrz, odwróć się!
Co?
Oni są za nami!
<clears throat> No przecież to ty nie widziałeś, że biegną?
No ja myślałam, że oni biegli przed nami, a nie za nami.
Nie, no dogoniliśmy ich, bo oni biegają tak wolno. Nie pomagają, biegają wolno. U, u.
Ej! Co to ma być?
Tam jest exit! Exit tam widzę!
Ej, zobacz, to jest ta zagadka, co mieliśmy pod domem.
<clears throat> Musimy ich pokonać! Musimy ich pokonać!
Ale oni chyba już są pokonani.
Nie!
A nie no!
Teraz ich pokonujemy, teraz ich pokonujemy!
Bierz ich, Maciek! Odzyskamy mamusię i uciekniemy!
Ja biorę ich na siebie!
A few moments later.
Maciek, pomogę ci!
Dobra, dzięki!
Proszę. Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Udało nam się, pokonaliśmy ich i zjem sobie jabłuszko w nagrodę i ciasteczko! Dobrze.
A ja też se zjem. Niam, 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 niam.
Ej, ale jeszcze zjem... O nie, zagadka.
Oho.
Zagadka matematyczna. Już utknęliśmy tu na wieki.
Eee, disable lasers. Musimy disablować lasery.
Jak?
Nie wiem, o co chodzi.
A, a ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Nie wiem. Jak wiesz?
Bo ja już wiem, o co chodzi. Ja jestem ta inteligentna w rodzinie, pamiętaj.
No dawaj, pani inteligentna w rodzinie.
No. Tyk.
No.
Tyk.
Cyk.
Tyk.
Cyk. I cyk.
Jest!
O, ale ty mądra jesteś!
Udało mi się! No przecież ci powiedziałam, że jestem mądra i inteligentna.
Exit jest! Exit jest!
Idziemy!
Ło, Exitos wleciał.
Maciek, nie widzi, że pan powiedział, że masz być cicho? <laughs>
Wow! Wow!
Ej, a...
Wentyl!
<laughs> Ej, każę iść prosto.
Tajna baza przeciwników naszych.
Ej, oni zawsze są w dwójkę, zauważyłeś?
Ta, trzymają się parami.
No, ale o co?
I żeby jeden drugiego mógł pocieszyć, jak dostaną od nas zaraz jakiś mocny taki, wiesz, łomot.
Dokładnie, dokładnie. Ale zaraz dostaną z pałki rozgrzeszałki i na tym się skończy.
No. Ta. Mamy ich pokonać! Naprzód, Rózia, pokażemy, że młodzi dają radę.
Go! Jesteśmy bobaskami!
Nie jesteśmy bobaskami. Bobasakiem to jest mój brat.
Jesteśmy!
Ja bym go nazwał moim bra brata, że jest bobaskiem, bo nam nic nie pomaga.
<laughs> W sumie racja. Bijemy!
A few moments later.
Mamy ich, Maciek!
Jest, jednego pokonałem, jednego pokonałem, teraz drugiego, drugiego też.
Mamy ich! Jest!
I jem z jabłuszko se.
Pokonaliśmy. Naciskaj! Przycisk, przycisk, przycisk naciskaj!
Czerwony.
Eee, nie, wszystko zrobiło się czerwone!
O. No to chyba zrobiłem błąd. O nie, bo ucieczka jest yy, ten, otwarta.
Dobrze, to uciekamy, szybko, go, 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 go. O, patrz deski. Jakby wiedziałeś, że tutaj mamy być. To, nie uważasz, że to podejrzane?
Deski i w lewo.
Nie uważasz, że to jest podejrzane?
Nic nie jest podejrzane tutaj.
Nie, wcale, nic.
Nawet ten starszy pan, który nam pomaga.
I nie wiadomo, gdzie jest z moim naszym braciszkiem. Go, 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 go.
Szybko!
O. O!
Poziom wody się podnosi, że tak ci powiem.
Gdzie mam, gdzie mam uciekać? A tutaj. O nie!
Poziom wody się podnosi.
Maciek, to jest poziom ścieków, a nie poziom wody.
Poziom ścieków się podnosi. Uciekaj!
No nie mogę, wiesz, że ja słaba w takie coś jestem.
Musisz uciekać! Exit jest u góry! Exit jest u... Exit jest u góry!
<laughs> Szybko!
Podnosi się coraz wyżej woda tutaj, zobacz! Ty, oni dopiero szczaili, że tu staliśmy już.
No cały czas tu staliśmy. Szybko, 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 szybko.
Uciekliśmy czy nie?
Tak, Maciek.
Mama, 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 co jest?
Mama! Mama! Gdzie masz mleko?
A poczekaj, poczekaj, Rózia, ale coś jest nie halo. Skąd wiedział ten starszy pan, że tu jest mama?
Co jest nie ha... Ej. No właśnie.
Tak w teorii, tak w teorii, nie?
No właśnie, skąd pan wiedział?
No.
Skąd pan wiedział? Proszę nam powiedzieć i to natychmiast.
No. Dobra, uciekamy wszyscy. Do exitu znowu. Aha.
Co to jest? Waliz?
Uciekamy?
Walizki?
Prezenty.
Dynamit!
Nie, to prezenty.
Tak, prezenty.
A, dynamit, faktycznie.
Ale fajny. Ale super.
Po, a po co nam to, po co?
No wysadzimy tą bazę tych, tych porywaczy.
A, no dobra. Nie wiem, czy logiczne to jest i normalne.
Tak, i będzie wielkie boom. Chodź, Maciek, zrobimy wielkie boom. <laughs> Szybko, Maciek, szybko.
A wszystko musimy, musimy naprawdę my wszystko zebrać, a oni będą tylko patrzeć.
A oni tak, a oni będą stać i patrzeć.
Nie, no to jest tragedia w ogóle, nie?
<laughs> To jest w ogóle, <laughs> w ogóle, to jest śmieszne, ale okej, no.
No tak, to jest tragedia, co?
No tak, wafli sobie znaleźli. Tam posprzątaj, tutaj przynieś.
Za, zamiast nam pomóc w ogóle, to ja nie wiem.
Tak, w ogóle, w ogóle my jako dzieci musimy ratować dorosłych.
Tak, to w ogóle jest już przegięcie dla mnie trochę, nie?
No. Dzieci są lepsze niż dorośli, prawda?
No ile razy musimy chodzić?
A few moments later.
Tak, ta, ta.
<laughs>
I takie gadanie, nie? Dobra, takie boomersi. Dobra!
O, dobra, udało się.
Uciek... Patrz, pierwsi do ucieczki są, pierwsi!
<laughs> Ja im zgotuję na chacie też prezent.
Ale się zdziwisz, ale się zdziwisz!
No i co się wydarzyło? O, bum, bum, bum!
Wow!
I co?
Koniec!
Koniec!
I właśnie wtedy, Maciek, się obudziłam.
Aha, no to ekstra.